Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku w moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak dodać zdjęcie na Instagrama. Pierwszy sposób to jest pobranie Instagrama, czyli wchodzimy sobie na sklep Play albo na yy, nie wiem co, <laughs> znaczy to jest na iPhone'ach, wpisujemy sobie Instagram, yy, instalujemy go sobie, klikamy, jak już nam się, klikamy otwórz. Logujemy się z naszego konta. Yy, I teraz yy, na przykład moje konto, yy, klikamy sobie tutaj, yy, klikamy sobie o to jakby ten, jakby ten plusik, yy, no i na przykład klikamy sobie o to albo to. Yy, klikamy sobie teraz yy, chyba yy, klikamy sobie tutaj. Yy, teraz klikamy sobie, jaki chcemy mieć kolor. Ja sobie wybieram oryginalny. Klikamy sobie dalej. Patrzymy sobie. Jeżeli nam nie wyszła, klikamy sobie oczywiście tutaj. Idziemy sobie w naszą galerię. O, klikamy sobie aparat i sobie ją edytujemy. Na przykład te robimy sobie tak, że albo nie, bierzemy sobie tutaj, jak malujemy, gumkę i tutaj możemy to zmazać, lecz ja mam jeszcze drugi projekt. Jest to zwykła myszka, klikamy sobie tutaj edytuj, klikamy sobie tekst, piszemy sobie na przykład jutro ro, oce, jutro oceniam myszkę. Myszkę. Klikamy sobie dalej, klikamy sobie tak. Klikamy sobie teraz tak. Klikamy sobie teraz gotowe. Robimy sobie na przykład w taki to sposób. O tak. Dajemy sobie na przykład w taki sposób. Dajemy sobie na przykład tutaj. Klikamy sobie zapisz. Jeżeli myszeczka nam już, jeżeli nam się zapisało, klikamy sobie oczywiście w naszego Instagrama. Klikamy sobie nowy post i klikamy sobie to. Klikamy sobie dalej, dalej. E, dodajemy opis, na przykład dodajemy opis yy, ocenianko.
E, klikamy sobie e, OK. Przetwarza nam się. E, finalizacja, teraz nam się to finalizuje. E, mamy to. E, nie będzie może tak odcinków, ale dzisiaj postaram się zrobić odcineczek. Ym, e, ogólnie dziękuję Wam za oglądanie e, tego odcinka. Zapraszam też do wbicia na mój drugi kanał, czyli na kanał Mikołajek Gaming. Klikamy sobie tutaj, twój kanał, e, kanały. E, albo możemy sobie też wpisać szybciej, będzie Mikołajek Gaming. E, I tutaj mamy mój kanał. Klikacie sobie wideo, cztery wyświetlenia, macie tutaj Discord. Tak, to nie, nie skam, naprawdę nie skamy. To jest full informacja. Yy. I ogólnie dziękuję Wam za oglądanie tego odcineczka. Widzimy się za tydzień. No, jutro się widzimy, jak będziemy robili ocenianko. Trzymajcie się i cześć.